Hejka, witam Was serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Ja jestem Patrycja, a dzisiaj pokażę Wam, co wystawiamy sobie na Vinted. E, przygotowałam parę rzeczy po sprzątaniu w szafie i stwierdziłam, że nagram Wam, co sprzedajemy na Vinted, bo może komuś coś wpadnie w oko i może akurat sobie zobaczycie, co y, chcecie. Oferty będą w sumie wstawione po tym filmiku, także serdecznie zapraszam i już Wam pokazuję, co my tutaj w ogóle mamy do wystawienia. Pierwsza rzecz, którą mamy i którą wystawię, są to etui do telefonu Samsung A pięćdziesiąt pięć Galaxy oczywiście. I mamy tutaj takie etui w pantereczkę, takie srebrne etui, tutaj właśnie ma zdarte w jednym miejscu, w sumie w dwóch miejscach, bo tutaj i tutaj. I takie z kotkiem i księżycem. Więc te trzy etui będą do wystawienia i będą kosztować one piętnaście ziko za trzy. Kolejną rzeczą, jaką wystawiam, jest różowe body. Możecie sobie zobaczyć, z długim rękawkiem. Ma ono golfik. Jest ono z H M-ki, tak, z H and M-u. Proszę bardzo, H M-eczka. W rozmiarze, już Wam mówię, X S i wystawiam je za piętnaście złotych. Różowy, piękny, pudrowy róż. Więc jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to body wlotuje za piętnaście złotych. Kolejną rzeczą, jaką wystawiamy, jest różowy top, taki z piórkami. Tutaj ogólnie to piórko jedno się odczepiło, więc nie wiem, czy ktoś potrafiłby to sobie zrobić, czy nie. Tak się prezentuje, jest gorsetowy, rozmiar M. Miałam go ubranego właśnie raz na pięćdziesiątce mojej cioci. I co? Jest on z Shein, Shein, w zależności jak tam się na to mówi, jak wy na to mówicie, na tą markę. No i co? I taki topik też wleci za piętnaście ziko na sprzedaż. Ładny jest, więc tutaj myślę, że to w sumie nawet sama bym mogła naprawić, bo już widzę, jak to tutaj wyleciało. O, już naprawione. Ale tak więc taki ogólnie, yy, z tego co mogę powiedzieć, to te piórka strasznie gryzą, ale jeżeli komuś to nie przeszkadza, to jak najbardziej właśnie można sobie go ubrać na imprezę, bo naprawdę robi piękny efekt. Ja miałam go ubranego akurat z, ze spodniami e, cekinkowymi i efekt był po prostu super, więc na imprezę jak najbardziej się nadaje. Ja sobie zostawiłam taki granatowy, mam jeszcze i biały z piórkami, więc yy, na pewno jeszcze nie raz ubiorę, no ale ten po prostu już mi nie posłuży i idzie po prostu na wystawienie. Kolejna rzecz to spódniczka, taka o. Yy, ja mówię na nie tenisówki, bo wyglądają jak spódniczki do tenisa, mimo że nie wiem, jak się nazywają. Ma tutaj po boku zameczek i takie zapięcie. Yy, ona jest w rozmiarze L. Jest to yy, Spódniczka marki Yets France, coś takiego, moi drodzy. Nie wiem dokładnie, co to jest za marka. Tutaj też ma właśnie ona tą nazwę na dole. Widziałam, że te spódniczki na Zalando królują, więc nie wiem, wystawiam ją za piętnaście ziko. Jeżeli ktoś by był chętny, to taka spódniczeczka biała jest. Miałam ją ubraną raz w święta wielkanocne, więc pewnie wstawię zdjęcie, jak ona wyglądała na mnie. No a poza tym jest na sprzedaż. Kolejna bluzeczka, taka czarna z ściągaczem na środku. Tutaj ma meteczkę oderwaną, ale w środku meteczka jest. Jest to rozmiar X S, kochani, i jest to bluzeczka z H and M-u. Także jak ktoś by był zainteresowany, to za piętnaście ziko taka ładna bluzeczka yy, będzie wystawiona u mnie na Vinted. I kolejną rzeczą, jaką mam, to yy, spodenki bordowe do spania, kochani, z Victoria's Secret w rozmiarze S. I one mają jedną wadę. Tutaj usiadłam na gumy do żucia i to nie chce zejść, ale może ktoś poradzi sobie z tym i komuś te spodenki przypasują. Tak więc je wystawiam za dyszkę. Możecie sobie y, wejść i kupić, jeżeli komuś się spodobało. I zostały dwie ostatnie rzeczy. Yy, przedostatnią rzeczą jest kamizeleczka beżowa. Ona ogólnie ma ten minus, że jest skulkowana w środku. W sensie, wiecie, ta wata jest taka zbita i tutaj ma oderwane po prostu to takie do powieszenia. Jest ona w rozmiarze S i jest ona z New Yorkera. Wystawię ją za dwie dyszki, więc jeżeli ktoś by chciał kamizeleczkę i wie, jak tę watę rozbić, to jak najbardziej będzie mógł taką kamizeleczkę ode mnie zakupić. Myślę, rozsądnej cenie, bo jak sobie ją ubierałam jeszcze z tą zbitą watą, to nie wyglądało to jakoś najgorzej i też była jeszcze ciepła, więc spełniała po prostu swoją rolę, jakby to nie brzmiało. No i ostatnią rzeczą, którą wystawiam w dzisiejszym filmiku, są spodenki, takie dłuższe, nowe z meteczką z Sinsaya. Kupione były, rozmiar S, nie wiem czy mówiłam czy nie, kupione były za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja je wystawię za trzydzieści pięć złotych. Kupiłam inne srebrne, które widzieliście na pewno na jakimś moim filmiku, jeżeli oglądacie i jesteście na bieżąco.
na gumce, więc nawet jeżeli zrzucę te kilogramy, które y, planuję zrzucić, to tamte będą odpowiednie, a te wystawiam. Zbliżają się festiwale różne, więc pewnie ktoś y, by szukał takich festiwalowych spodanek. Te myślę, że jak najbardziej odpowiadają temu. Y, one są takie bardziej właśnie z jeansu, takiego y, srebrnego, nie takiego materiału rozciągającego się czy spadającego. Y, I tak się prezentują te spodeneczki. One są po prostu przepiękne, więc to wystawiam na mój Vinted. Jeżeli jesteście zainteresowani, to nazwa będzie w komentarzu lub y, w nazwie, zobaczę jeszcze dokładnie. Y, Wstawię Wam też pewnie linka do mojego profilu i jeżeli Was coś zainteresuje, to śmiało możecie negocjować ceny, bo jestem zawsze jak najbardziej za negocjacją. Muchy już latają i mnie denerwują. Także zapraszam serdecznie. Nie są to takie śmieszne negocjacje typu, że wiecie, zaraz sprzedam Wam coś, co kosztuje trzydzieści pięć złotych za pięć, ale jakoś możemy się dogadać. Jeszcze jak napiszecie, że jesteście z kanału, to tym bardziej mogę Wam spuścić cenę. I co? Staram się zawsze do paczuszek dodawać jakieś fajne gratisiki, więc jeżeli coś zamówicie, to na pewno dostaniecie ode mnie jakąś miłą niespodziankę. I w sumie nie wiem, co mogę Wam jeszcze powiedzieć. Dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinka i życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie, i do kolejnego odcinka. Pa!